Cześć, z tej strony Scarlett i witajcie na kanale GameScarlett w kolejnym odcinku Słodkiego Cringe'u. Jesteśmy w odcinku 33, nie pamiętam, co tutaj ostatnio zrobiliśmy, ale <laughs> lecimy na, że tak powiem, pełen żywioł. A, jeszcze zanim, to ja muszę sobie tutaj wszystko zrobić. Tak, oczywiście, że nic nie dostanę, bo gdzież bym miała dostać, ale jakieś punkty akcji może chociaż mi dajcie. Super, dziękuję. Tyle pieniędzy na was wydałam, a wy mi nie dajecie nic za darmo, żadnych bonusów dodatkowych, że wydałam na was pieniądze. Świetnie, cudownie, dziękuję. <laughs> Z tego co pamiętam, to my jesteśmy na tym odcinku takim... A, z imprezą, okej, czuję się w tym bardziej dorosła. W ogóle ja mam wrażenie, jakby dziecko pisało te opisy, w sensie wiecie, nie ktoś, kto jest zatrudniony i jego zawodem jest pisanie takich rzeczy, tylko jakieś dziecko. W sensie nie urażając dzieci, ale po prostu wiecie, jak się jest dzieckiem, to się nie ma jakiegoś doświadczenia i dopiero je zdobywa. Nie chcę wierzyć w to, że ktoś dorosły pisze w taki sposób zdania, bo to straszne jest. Może to tłumaczenie po prostu jest takie straszne. Zabierz swoje rzeczy, a potem idź kupić napoje na bazarze. Dobra, idziemy na bazar. A nie, ja mam tu wrócić do mojego pokoju. Spójrzmy, portfel, telefon, szminka. Chyba mam wszystko. Ups, zapomniałam zabrać klucze. Muszą być tutaj. No są. Moje klucze, włożę je do mojej nowej torebki. A, bo my jesteśmy... A, bo my, na tą imprezę idziemy, ale chyba nie muszę się przebierać w ten strój brzydki. Tata nie wrócił jeszcze z pracy i nie wiem, gdzie jest mama. Trudno, nie mogłam im życzyć miłego wieczoru. Może to i lepiej, że nie wpadłam na tatę. Nie chciałabym, żeby znowu zaczął mnie przepytywać. Idę na bazar. Dobrze, idziemy na bazar. Otworzyłam drzwi sklepu. Niezły strój. Kastiel. Przyszedł przed czasem. Dzięki. Będę musiał uważać. Jezus. Pff, gadasz bzdury. Nie doceniasz się. Ach tak? Podeszłam bliżej i złapałam go. Myślałam, że za dupę. Ona tylko za kurtkę. Chociaż wiecie co? Tak sobie myślę, że jak się jest taką nastolatką i na przykład nie miało się jakiejś styczności ze związkami, to może to jest w pewien sposób interesujące zobaczyć to? Wiecie, tak ogólnie w jakiś sposób to przeżyć. W sensie pomijam, że to jest bardzo <laughs> toksyczna wizja relacji jakiejkolwiek, ale jest to relacja jakaś, w której jakieś tam decyzje podejmujemy, nie? Więc może faktycznie stąd popularność tego. I w ogóle największe uwielbienie jest do tej części, nie do studiów, nie do love life'a, nie do nowej generacji, tylko właśnie do tej części. I w ogóle ja uważam, że to, że nowa generacja została zrobiona niby w biurze, to jest strzał w kolano, ponieważ wydaje mi się, że właśnie to było najciekawsze i to wygrywało tym swoim tym cringe'em, który często tutaj też ja wyciągam bardzo mocno. Jezu, mam okno otwarte i dosłownie wszystko słychać, każdego wariata.
Oh, no. I tak, no tak mi się wydaje, że to i z tego, co ja wiem, ja nie wiem, czy to jest prawda, ale ponoć ten New Generation jest bardzo infantylny. A już jak my gramy w taką grę i jesteśmy na etapie, gdzie jesteśmy w pracy i powiedzmy, że mamy te ponad 20 lat, no to te relacje nie powinny być już aż tak infantylne, bo to jest denerwujące dla ludzi, że to wygląda w ten sposób. To powinno być bardziej takie poważne, nie? Ale nie wiem, na ile to jest prawda, bo ja nie grałam w tę nową generację, ja tylko komentuję to, co wy mi pisaliście na ten temat, jakie to jest, więc nie wiem, może kiedyś spróbuję w to zagrać, <laughs> bo żeby ciekawe, ale nas czeka jeszcze Alternate oczywiście i Love Life do rozegrania, ale najpierw chciałam po prostu skończyć te liceum, co mi idzie dosłownie jak... Ale, no ale staram się. I tak jestem regularniejsza niż dawniej. Rozejrzał się na boki. Haha, teraz to ty się boisz, że ktoś nas zobaczy? Nienawidzę, gdy ktoś się miesza w moje prywatne sprawy. Nie chcę, aby teraz padło na mnie. Chodzi ci o historię z Klementyną? Tak, tylko że ja nie skończyłbym tak jak ona. W takim razie chodź, co? Zaciągnęłam go do pustej alejki. Su? Potem go pocałowałam. Interesujące. Przytulił mnie, a potem pocałował mnie tak namiętnie, że zaczęłam tracić grunt pod nogami. No, takie puste są te opisy, no. Szkoda, że nie będziemy mogli tego robić podczas imprezy. Mogłabym go całować godzinami. Mhm. Poszukajcie sobie jakiegoś pokoju. Wstrzymałam oddech i natychmiast odsunęłam się od Kastiela. Rozo, przestraszyłaś mnie. Ładny mi sekretny związek. Udało mi się odkryć lepiej skrywane <laughs> tajemnice. Schowaliśmy się. To nie nasza wina, że nas podglądasz. Wierz mi, to za mało, aby wywrzeć na mnie wrażenie. Jak miło, może przejdziemy do zakupów? Całe szczęście, że to Roza na nas wpadła, nie ktoś inny. Przeszliśmy się między półkami, aby wybrać sok owocowy. Staram się zostać jak najbliżej Kastiela, stanęłam na czele naszej grupki, zostałam z boku, aby Kastiel i Rosaria mogli trochę poplotkować. Idę zobaczyć na solucję, co zrobiłam. No i nie widzę tego w solucji, czyli co, to nie jest istotne, co wybiorę? Stanęłam na czele naszej grupki, zostałam z boku, aby Kastiel i Rosaria mogli trochę poplotkować. Stanęłam na czele naszej grupki, starałam się zostać, nie wiem, idź może do Kastiela. Zamiast tego wpadłam na niego. Spokojnie, dziewczynko, jak twoja koleżanka słusznie zauważyła, jesteśmy w miejscu publicznym. Bardzo śmieszne. No dobrze, ja kupię sok ananasowy, fuj. Ach, nie znoszę ananasów. W ogóle soków ananasowych nie lubię. Ananas zjem tylko i wyłącznie w jakiejś sałatce. Bądź... No nie, w sałatce, no w sałatce tylko. Ale ogólnie nie lubię ananasa, kiwi, melona, tych egzotycznych. Wyjątkiem jest mango, ale to też nie jest tak, że mam jakąś obsesję na jego punkcie. Nie będziemy tutaj siedzieć w nieskończoność. Kastiel wziął sok pomarańczowy, o, no to jest coś, co lubię. A potem Roza zaciągnęła na stronę warzyw i owoców. Nie wiem, po co Ailis tyle owoców. Ten posiłek nie brzmi zachęcająco. Czemu? Może jest weganką albo coś w tym stylu.
O nie, potrzebuję protein. Jak nie, to umrę. Spokojnie, przekonamy się na miejscu. Jeżeli nie będzie mięsa, to zamówię sobie hamburgera. Jest do tego zdolna. Wkrótce potem poszliśmy do kasy. Butelka soku ananasowego kosztuje 1 gold. Zapłaciliśmy za zakupy i wyszliśmy ze sklepu. A teraz idziemy do Iris. Zakończę dyskusję. No to idziemy. Tylko nie wiem, gdzie jest Iris. Według informacji mamy wyjść z parku i kontynuować prosto. Poszliśmy za Rozą. Wygląda, jakby wiedziała, którędy iść. Ciekawe, jak wygląda mieszkanie Iris. Spodziewałam się czegoś kolorowego i wesołego. Jeszcze chwilę maszerowaliśmy i w końcu znaleźliśmy budynek Iris. Otworzyła nam drzwi domofonem i powiedziała, żebyśmy zapukali do pierwszych drzwi na parterze. Och, jak tu ładnie i kolorowo, tak jak podejrzewałam. Tak, bo ona miała bardzo ładne to mieszkanie, pamiętam. I pamiętam, że jak pierwszy raz je widziałam, to nawet się zastanawiałam, czy nie spróbować go odtworzyć w The Sims 4, bo ono było bardzo ładne zwyczajnie. Tak wiecie, nie? Po prostu było ładne, więc tak się zastanawiałam nad tym. Cześć! Haha, dziękuję. Prawie udało mi się już wszystko posprzątać dalej. Przynajmniej jest przytulnie. To mieszkanie hipisów. Mhm. Nie jesteśmy hipisami, po prostu moja mama jest bardzo wyluzowana. Witajcie w naszym domu. Dzień dobry, mama Iris zawsze wygląda tak radośnie. Wszyscy od razu dobrze się czują w jej towarzystwie. Dajcie mi zakupy, zaniosę wszystko do kuchni. Kochanie, może mogłabyś w międzyczasie prowadzić gości po mieszkaniu. Oczywiście, chodźcie, spojrzałam na Kastiela. Tym razem muszę uważać, aby nie dać niczego po sobie poznać. Dom Iris, kuchnia. A to nasza kuchnia, tak samo kolorowa jak i salon. Nie no, ona jest mega ładna. W ogóle bardzo ładna. Ona ma chyba najładniejszy dom z nich wszystkich. Macie tutaj naprawdę ładne światło. I roślinki. To właśnie dlatego wybrałam to mieszkanie. Musieliśmy się przeprowadzić jak najszybciej. Mama Iris wkładała napoje do lodówki. Jest tutaj tyle bzdetów, że nie wiadomo, w którą stronę spojrzeć. Jezus Maria, Kastiel. Mnie to motywuje do gotowania. To nie byle co, bo ja nienawidzę gotować. To korytarz, który prowadzi do pokoi i do łazienki. Nie podejrzewałam, że twoje mieszkanie jest tak duże. To nie jest pałac, ale we trójkę jest nam tu dobrze. Zakończ dyskusję. Pokój Iris. To mój pokój. Jaki ładny, nie mam nic do powiedzenia na temat jej pokoju. Tego się nie spodziewałam. Czemu ma zdjęcia Kastiela, Aleksiego, chyba Nataniel? Iris, chcesz mi o czymś powiedzieć? No ładny bardzo pokój. Dziękuję, łatwo rozpoznać po twoich ulubionych kolorach. Rosalia wyglądała powątpiewająco. Czemu? Bardzo ładny pokój, co ci Rosalia nie pasuje?
Cywilizowani ludzie pukają, zanim wejdą do czyjegoś pokoju. Tomas, bądź miły, uprzedziłam cię, że będę mieć dzisiaj gości. Iris, to twój brat? Wiesz, możesz mnie o to zapytać. <laughs> Ej, przepraszam. Nazywam się Tomas, a wy jesteście w moim pokoju. Bardzo ładny ma pokój Tomas. Cześć Scarlett, jak leci? Dobrze, a tobie? Biorąc pod uwagę okoliczności, może być. Haha, nic się nie zmienić. Ech, okej, co masz na myśli? Jak to? Zawsze wyglądasz tak poważnie jak na swój wiek. To spleen, rozumiesz, czytałaś już. O Jezus Maria. Za mądre, intelektualne dziecko. O nie, tylko nie zaczynaj, przez ciebie wszyscy popadną w depresję. Jezus. Dziś wieczorem się bawimy. Jej! Mogę zostać z wami podczas imprezy? Nie. Co z tobą? Zazwyczaj wolisz siedzieć sam w pokoju. Mama chce mnie na siłę zaciągnąć do babci i dziadka. Nie chcę tam iść. A z czystej ciekawości ona się pojawia w nowej generacji, skoro jest tam Tomasz? Nie wiem, uzgodnij to z mamą. Mały, jesteś za młody na imprezę. <laughs> Czemu wszystko, co on mówi, jest takie owiane takim cringe'em, takim chłopakiem, który chciałby być zbuntowany, ale trochę mu nie wychodzi. O co z nim chodzi? On jest straszny. Przecież ja bym nie mogła stać w jego towarzystwie, bo bym się po prostu posikała ze śmiechu. Jesteś za młody, a ja jestem taki stary. Mam 16 lat, czy tam 17, czy coś. Jestem 3 lata od ciebie starszy. To nawet jeśli 4, to i tak jest tak samo. XD. Zaskoczę cię. Dobrze umiem się zaadaptować. Nie jestem pewna, czy to dobry pomysł. Zapytaj mamy. Purchle, idź pytaj matki. My idziemy dalej zwiedzać mieszkanie. Zakończę dyskusję. Mhm. Łazienka. Jaka brudna wanna. Nie, to wzorek czy brudna? Uwielbiam takie wanny. To wzorek czy brudna, bo nie wiem. Jezu, ile kwiatów tutaj mają. Epipremnum. Boże drogi. No ale tak, to są fajne warunki dla kwiatów. Ech, nie jest trochę brudna? Nie, po prostu jest stara. Aha, okej, dobra. Moja mama znalazła ją na targu antyków. Można by pomyśleć, że jesteśmy w szklarni. Pielęgnujemy rośliny na zmianę razem z mamą i bratem. Nieźle sobie radzimy. No bardzo ładnie wyglądają na rysunku. No i faktycznie łazienka to jest takie dobre pomieszczenie. Jak się ma okno w łazience, to można... To można sobie takie zrobić. O, Jezu, ale można sobie cudowność zrobić. Ja nie mam okna w łazience. Jak macie okno w łazience, to powinniście mieć rośliny. <laughs> Wyjdźmy dalej. Jezu, moja rośliniarska natura za bardzo się uwydacznia. Od niedawna jestem rośliniarą, jakby ktoś nie wiedział. Twoje mieszkanie jest naprawdę super. Poczekaj, to jeszcze nie koniec. Ach, macie ogród albo basen?
Nie, ale coś fajnego, chodźcie, zakończ dyskusję. Dom Iris patio. Jak widzicie, ozdobiliśmy też nasze patio. Wow, mam ochotę tutaj zostać. Nieźle. Poczekaj, aż zobaczysz nasz tajemniczy ogród. Co? Tajemniczy ogród? To tędy, chodźcie. Zakończę dyskusję. Tadam! No oni mają fajnie, że mają to patio. O matko, co to ma być? <laughs> Straszne. Jak to słodko. Nie wszyscy mieszkańcy tego bloku mogą z niego korzystać. Podobno para, która mieszka tutaj przed nami, posadziła te kwiatki i zainstalowała huśtawkę. Aha. Aż ma się ochotę zanurzyć w objęciach swojego ukochanego, co? Chyba nie zacznie zachowywać jak Alexi. Tak właściwie to gdzieś są pozostali. Niedługo powinni przyjść. Wracamy do salonu? Zakończę dyskusję. No fajne patio, fajne. A super, skoro już wszystko widzicie, to będziemy mogli zaczynać. Iris? Mama Iris zawołała do niej z kuchni. Tak, mamo? Ktoś chyba zadzwonił do drzwi. Ach, Iris pobiegła do drzwi. Cześć! Cześć, Prio. Scarlett, miałam nadzieję, że tu będziesz. Ja? Dlaczego? Spotkałam Violettę po drodze i chodź, wszystko ci wytłumaczę. O co? Gdzie idziecie? Nie martw się, nie zabierze nam to dużo czasu. Scarlett, możesz ze mną pójść, ale... Nic więcej nie dodając, Priya zaciągnęła mnie na zewnątrz ku zdziwieniu pozostałych. Prio, co się dzieje? Chodzi o Violettę, jednak nie chce przyjść. Dlaczego? Nie dziwi mnie to. O nie. Jest zbyt nieśmiała. Podobno Kim w ostatniej chwili zrezygnowała i Violetta nie chce przyjść bez niej. Dobrze, że nie mam takich koleżanek. Czego ode mnie oczekujesz? Vio cię lubi. <laughs> Vio chyba raczej. Może Vajo chyba. Myślę, że razem udałoby nam się ją wyciągnąć z mieszkania. Ale co chcesz zrobić? Przecież nie pójdziemy do niej, aby zmusić ją do wyjścia. I nawet nie wiem, gdzie mieszka. Może jeszcze nie wróciła do domu. Rozejrzyjmy się po okolicy. No dobrze. Tutaj jesteś. Szukałyście mnie? Tak. Głupio by było, gdybyś przegapiła imprezę. Dokładnie, chodź z nami. Będziemy się świetnie bawić. Wiecie, nie czuję się zbyt dobrze podczas takich spotkań. To się Ej! Iris może się obrazić, jeżeli nie przyjdziesz. Manipulacja. Pięknie wchodzenie na emocje. O Jezus Maria, oczywiście nie ma nic gorszego, co można komuś powiedzieć w tej sytuacji. Ale przyszłaś na piżama party u Melanii, wyrzuty. Super sprawa, piękna odpowiedź, cudowna. Naprawdę się ucieszymy, jeśli przyjdziesz. Kolejne wpływanie na emocje. W sensie, wiecie, manipulacja. To jest taka manipulacja na zasadzie, że pamiętaj, że jeżeli ty nie pójdziesz, to spowodujesz, że Iris będzie źle. Dlatego, chociaż nie chcesz tam iść, nie masz na to ochoty, czujesz się źle, niekomfortowo, nie pasuje ci to, to masz iść, bo Iris się obrazi i przy ciebie będzie chodziła obrażona i co? I co? I co? No, twoja wina.
Druga sprawa, ale przyszłaś na piżama party u Melanii, czyli co? Co ty wymyślasz w ogóle? Dlaczego tak robisz? Dlaczego taki masz pomysł? W ogóle skąd? Przecież byłaś u Melanii, co ci nagle odwaliło? Co? Co wymyślasz? Zdecyduj się. Także kolejna cudowna odpowiedź. Naprawdę się ucieszymy, jeśli przyjdziesz. Czyli to jest to samo, co powyższe, w sensie Iris może się obrazić, tylko że tym razem na zasadzie ucieszymy się, jeśli przyjdziesz, w nawiasie, a jeśli nie przyjdziesz, nie będziemy ucieszeni, będziemy czuć się źle. Więc powinnaś pójść. Czyli jak ktoś jest słaby psychicznie, to każda z tych odpowiedzi wymusi na nim przyjście i nie zrobi tego z własnej woli i ze szczęścia i przyjemności. Także o ile wkurzają mnie takie postacie jak Violetta, bo nie mam do nich cierpliwości, po prostu nie mam do nich cierpliwości i wiem, że narażam się teraz może tym na hejt i większość z was powie, że powinno się biegać za takimi osobami, głaskać i w ogóle je wypychać, bo one są biedne i w ogóle i w szczególe. Rozumiem, że niektórzy tak mają, ja nie mam. Ja, jeżeli ktoś, w sensie ja mam tak, że jeżeli ktoś nie chce przyjść, nie, no to nie chce, no to ja tutaj tego nie, w sensie wiecie, nie chodzę na siłę, nie wyciągam go i w ogóle, bo ja mogę to robić do nieskończoności, do wręcz śmierci mojej i tej osoby, ale to nie ma sensu, bo ta osoba w końcu musi sama zrozumieć, że musi wyjść. I to nie jest zawsze tak, że wszyscy mają czekać i w ogóle, i w szczególe i dawać jej atencję i mówić, ojej, będziemy wszyscy szczęśliwi, jak ty będziesz, żeby ona cały czas wiedziała o tym. Ona powinna sama zrozumieć, że chce gdzieś pójść i tyle, nie? A nie, że my całe życie będziemy za tą osobą chodzić, ją popychać i popychać i popychać, bo ona nigdy się nie ogarnie sama ze sobą i z tymi swoimi emocjami, które są trudne, nie? Oczywiście, że są trudne, oczywiście, że nie są fajne i oczywiście, że bycie zamkniętym w sobie jest ciężkie i ciężko się przełamać. Tylko nie można oczekiwać, że ktoś wiecznie będzie chodzić i przełamywać nas za nas, zamiast sami to przepracować i sami z siebie się przełamać. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Ale mam nadzieję, że rozumiecie. Także ja wiem, że narażam się tym na hejt, bo zawsze jak o tym mówię, że mnie denerwują takie <laughs> osoby, to dostaję reprymendę, że oni są biedni i w ogóle wszyscy. No ale tak mam, no, tak mam. Ja nie mam po prostu do tego cierpliwości, szanuję ludzi, którzy mają cierpliwość i ja mam takie zdanie właśnie, że ja nie jestem od tego, <laughs> żeby kogoś popychać do takich rzeczy, ten ktoś sam musi się popchnąć do tego i mówienie takich tekstów jest złe i uważam, że jeżeli ktoś jest w takiej sytuacji, że właśnie ma taką znajomą osobę, która właśnie w ten sposób się zachowuje i cały czas sobie wmawia, że wszyscy jej nie lubią, chociaż wszyscy ją lubią, ale ona sobie wmawia, że nie lubią i nie przepracowała swoich traum i problemów, To się jej nie mówi takich rzeczy. Można ewentualnie jej powiedzieć, nie wiem, na zasadzie, że rozumiem twoje obawy, wiem, że się boisz, wiem, że, nie wiem, nie ufasz temu, że ludzie naprawdę chcą się z tobą spotkać, ale wierz mi, chcą. Natomiast jeśli nie czujesz się na siłach, uważasz, że nie jest to coś, co na ten moment jest dla ciebie dobre, to postępuj zgodnie z tym, jak czujesz. No tyle. A nie wypychać kogoś na siłę, bo my nie odważymy się za kogoś. W sensie, wiecie, nie możemy być kimś. To moja pogadanka, ale po prostu nie wiem. Ja nie mówię, że mam mądre podejście do tej sytuacji, ale takie mam podejście. Staram się szanować zdanie innych, niezależnie czy się z nim zgadzam, czy nie. Po prostu szanować. Ale właśnie, jak mówię, unikam raczej znajomości z takimi osobami, bo po prostu ja nie jestem osobą cierpliwą, nie jestem raczej empatyczna do takich zachowań, więc moja postawa mogłaby wpływać negatywnie po prostu na takie osoby. A ja nie chcę wpływać negatywnie na ludzi, więc patrzę sobie, z kim się zadaję, jaki ktoś ma charakter, jaki coś tam, żeby nie osaczyć kogoś moją osobą, nie sprawiać mu przykrości, wiecie, nie być dla kogoś ciężarem, bo dobrze sobie zdaję sprawę z tego, że ja jestem ciężkim człowiekiem <laughs> do życia. Ciężkim, wiem o tym, więc tak, no. I żadna z tych odpowiedzi mi się nie podoba, ale wszystkie są straszne, no. Po prostu wszystkie są straszne, żadnej bym nie zaznaczyła, ale skoro jakąś muszę, to może kliknę T. Jesteście naprawdę urocza, ale będzie zbyt wiele osób. Masz agorafobię? Nie, po prostu jesteś nieśmiała. Nie sądzisz, że to dobry moment, aby się z tym zmierzyć? Znam wszystkich zaproszonych gości. Znasz wszystkich. Poza tym nie będzie tam nikogo, kto mógłby być złośliwy. Ale z drugiej strony, wiecie, co jest złego w byciu nieśmiałym? W sensie, dlaczego ekstrawertycy wymuszają na, nie wiem, introwertykach bycie jak ekstrawertyk? Dlaczego nie są w stanie zaakceptować tego, że nie wszyscy działają na tych samych zasadach i nie wszystkich to samo, nie wiem, ekscytuje i w ogóle. Ja na przykład osobiście, dla mnie pójście na imprezę to jest zmarnowaniem czasu. Po prostu zmarnowaniem czasu. To jest marnotrawstwo czasu, energii, nie jest to dla mnie przyjemne i w ogóle mogę pójść, bo nie mam z tym problemu, nawet jeśli są sami nieznajomi, nie mam z tym problemu, mogę pójść, mogę się odnaleźć, mogę się zapoznać wszystkimi i spędzić tam czas i w ogóle. Nie siedzę w kącie, ale jeśli nie muszę, to nie chodzę w takie miejsca, ponieważ wolę sobie wziąć książkę i poczytać bądź porysować. Sama w samotności, w ciszy, zupełnej, jeszcze stopery do uszu bym sobie wsadziła. <laughs> Więc tak, no. Ale wiecie, tutaj ja nie lubię takiego osaczania takich osób. Po prostu nie lubię.
Ach, wiem. I nie będziesz sama. Kim nie jest twoją jedyną koleżanką. My też tam będziemy. I Alexi. Sama widzisz, że brakuje ci argumentów. Nie wiem, może to jest dobre, może powinno się tak naciskać i męczyć takie osoby i wywierać na nie taki wpływ i tak na psychikę im najeżdżać. Nie wiem, no nie jest to mój styl bycia, zdecydowanie. No dobrze, ale z pewnością nie zostanę do końca. Ale to ty robisz komuś łaskę? <laughs> No, w każdym razie chora sytuacja. Nikt cię do tego nie zmusza, zobaczysz, będzie fajnie. Nikt cię do tego nie zmusza, ale zobaczysz, będzie fajnie. Nikt cię do tego nie zmusza, ale będzie nam smutno, jeżeli nie przyjdziesz. Nikt cię do tego nie zmusza, ale Melanii będzie przykro, jeżeli nie przyjdziesz. Czy tam innej, nie wiem, Iris będzie przykro, że nie przyjdziesz. Ale nikt cię do tego nie zmusza. Nie idziesz by w ogóle. My? Absolutnie. Ruszyliśmy w drogę. Ciekawe, czy pozostali też już przyszli. Jezu, jak ja się rozgaduję tutaj. Ale ja nic nie poradzę, no. To czasami aż po prostu tak... Wiecie, totalnie, totalnie, totalnie przerażam. Kolejny raz przeszliśmy przez park. Gdy przeszliśmy, wszystkie drzwi były otwarte, nie musiałyśmy dzwonić, aby wejść do budynku. Słowo daję, każdy może tutaj wejść. U mnie by to było nie do pomyślenia. Ale gdzie jest Iris i pozostali? Może zwiedzają mieszkanie? Chodźcie. Iris kolejny raz oprowadza gości po mieszkaniu. Tutaj jesteście. O, ca ekipa. Martwiliśmy się z Kastielem, nie wiedzieliśmy, gdzie poszłyście. Z Kastielem? Nieźle się zaczyna. Scarlett rozluźni się, przecież nie ma w tym nic podejrzanego. Podczas gdy Priya szukała wymówki dla naszego spontanicznego wyjścia, zdałam sobie sprawę, że chłopcy się na mnie patrzyli. Oho. Alexi, mój crushu. Nataniel, mój mężu. Przykro mi. Mam coś między zębami, czy co? O co wam chodzi? Wszyscy na siebie spojrzeli, jakby analizowali sytuację. O, nic. Po prostu wyglądasz bardzo apetycznie w tej... Jezus Maria. Ale masz sztupet. Kentinku, wyluzuj. W czym masz problem? Przestańcie, nie widzicie, że przez was czuję się niezręcznie? To wy wprowadzacie ją w zakłopotanie i dlaczego tak się denerwujecie? Przestańcie, jesteście śmieszni. W ogóle mnie nie słuchają. Uważam, że byłeś prostacki, Scarlett zasługuje na lepsze komplementy. No, oczywiście, że tak, Nataniel. Ach tak? No to za co niby zasługuje? Jakiś problem? Obrażeni spojrzeli w przeciwnym kierunku. Nawet nie chcę sobie wyobrażać, jakby zareagował Kastiel, gdyby tutaj był. Niedługo będziemy mogli udać się do kuchni. Będziemy gotować? Przygotujmy się na katastrofę. Ech, tak, pomyślałam, że będzie fajnie, jeżeli razem wszystko przygotujemy. Uważam, że to dobry pomysł. Jaki słodziak. Zrobimy co w naszej mocy. Żeby nie spalić chaty. Iris, to był żart. Możecie się rozgościć w ogrodzie, podczas gdy ja pokażę mieszkanie Violetcie i Pri zakończ.
W ogrodzie zaczyna się robić tłoczno. Scarlett! Chodź, musimy porozmawiać. O czym? Nie dyskutuj, chodź. Oboje wzięli mnie pod ramię i zaciągnęli do mieszkania. Już się boję, co macie zamiar mi powiedzieć. Jest gorąco, gorąco, gorąco. Cicho. Ciężko ci się utrzymać na wodzy? Bzdura, Rosalia przesadza. Myślisz, że uda wam się zachować dyskrecję? Spokojnie, nie jesteśmy zwierzętami. Ja odniosłam inne wrażenie. Przestańcie. To wy nas wydacie, jeżeli dalej <laughs> będziecie wszędzie o tym gadać. I tak nie przestaniecie na siebie patrzeć. Co ty wygadujesz? Rzuciliście się na mnie, zanim zdążyłam na kogokolwiek spojrzeć. On w każdym razie nie przestaje cię obserwować. Zauważyłaś to, bo wiesz o wszystkim. Nie sądzę, aby pozostali mogli się zorientować. Ja też zauważyłem. Bo ty też o wszystkim wiesz, cwaniaku. Muszę zmienić temat, bo zaczynam mieć już tego serdecznie dość. Nie widziałam Tomasa, jednak poszedł razem z mamą. Ten dzieciak jest trochę dziwny, to prawda. Przy nim czuję się dziwnie, jest po prostu inny niż reszta dzieciaków w jego wieku. Ja go lubię. Scarlett, wydaje mi się, że on ciebie też lubi. Iris, nie zauważyliśmy, kiedy przyszłaś. Co teraz robimy? Chodźcie do salonu, podzielimy się zadaniami. Szepczę. Zadaniami? Wzruszyłam ramionami i poszłam za Iris. Wszyscy już są? Organizujesz apel? Ale to ważne, aby każdy wiedział, co ma robić. Iris, nie stresuj się, wszystko dobrze się potoczy. Oczywiście, że tak. No dobrze. Ding dong. O, kurczę. Chyba nigdy ci się nie uda. Usłyszałam, jak Roza zachichotała. Nie ruszajcie się. Zaraz wracam. <laughs> Przeczytałam cudownie. Podobno będziemy łowić kaczki. Chyba żartujesz. Lepiej, żeby tak było. W przeciwnym razie spadam stąd. Nikt cię nie trzyma. Przecież jesteśmy prawie dorośli. Może moglibyśmy puścić muzykę i... Fajnie byłoby trochę potańczyć. Nie ma mowy. Violetta wygląda coraz bardziej zagubioną. Nie wyobrażam sobie, aby miała zacząć wywijać na parkiecie. Nie panikuj, nikt nie będzie cię zmuszał, abyś robiła coś, czego nie chcesz. <laughs> Przecież ją zmuszacie cały czas. Przytaknęła głową, ale dalej wyglądała niepewnie. Wydaje mi się, że Iris chce tylko, abyśmy się dobrze bawili. Nie musimy wymyślać nie wiadomo jakich zajęć. Czemu on jest jedynym rozsądnym człowiekiem w tym towarzystwie? Nataniel, wróć do mnie. Mam nadzieję, że taniec to dla ciebie nie wiadomo jakie zajęcie. Co sugerujesz? Cześć! To prawda, że brakowało Melanii. Przepraszam za spóźnienie. Nie ma sprawy, przychodzisz w dobrym momencie. Pomyślałam, że powinniśmy się podzielić na dwie grupy. Jedna grupa zajmie się gotowaniem, druga wymyśla zabawę na wieczór. Chcesz powiedzieć, że zupełnie niczego nie przygotowałaś? Ale fajnie jest zrobić wszystko w grupie, prawda?
Biedna, ktoś musiał ją wesprzeć. Nie jest łatwo przemawiać do tylu osób. Kto chce zająć się zabawami? Od razu podniosłam rękę. Nie ma mowy, abym siedziała w garnkach. Ja też. Nie wiecie, co was czeka, jeżeli wpuścicie mnie do kuchni. Ja też wolę pomyśleć nad zabawami. Ja wolę gotować. Uuu. Oh, wiedziałam, że on jest mężem. Ja też. I ja. O Jezus, on też jest mężem. W sensie, on mi w ogóle nie pasuje do niej. Nataniel też nie do końca, ale już bardziej. Ona jest trochę taka patusiarska, więc faktycznie ona do Kastiela by pasowała, albo do Armin... Nie Armin. No w sumie tak. Armin i Kentin. O, Kentin to jest największy patusiarz. Więc no, do niego najbardziej. Ja wolę się bawić. Objął ramieniem mnie i Rosalię. Dobrze, ja też zostanę w kuchni, aby pokazać wam, gdzie się co znajduje. Chłopaki, idziecie ze mną? My? Tak wy. Nie wyglądają na zadowolonych. W takim razie ja i Violetta dołączymy do drugiej grupy. Violetta chyba nie jest zachwycona. Podzieliliśmy się na grupy. Ciekawe, co uda nam się wymyślić. A ja się z wami żegnam i dziękuję wam za oglądanie. Oczywiście zapraszam na kolejne odcinki Słodkiego Cringe'u. Cześć!